Wrócił po powstaniu styczniowym w sześćdziesiątym czwartym roku, tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do siedem. Przez trzy lata Szczęsny Feliński, on już do Warszawy nigdy nie mógł wrócić. Po Galicji się tutaj tak błąkał, plątał, coś chciał robić, stracił nawet kontakt z siostrami na Żelaznej w Warszawie, więc tu na bazie tej szkoły myślał, że otworzy. I to są z kolei to świadectwo sióstr, które po kanonizacji tutaj taki referat zamiast kazania przygotowały. On zmarł zresztą w Krakowie, Szczęsny Feliński. To właśnie też dzieło Macharskiego i Opatrzności Bożej, że w ogóle jest święty, bo to jest z kolei pierwszy święty, którego Benedykt szesnasty, pierwszego Polaka, kanonizował. I on tu przez trzy lata przyjeżdżał kilkanaście razy z katechezami do tych dziewcząt. Więc obecność czterech świętych jest tu udokumentowana w sposób absolutny, że, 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 że przebywali w tym domu tutaj. No ale mówię, no oczywiście ten wątek z Janem Pawłem drugim wydaje się taki najbardziej przyciągający, takim największym magnesem do tego domu i myślę, że wielu pielgrzymów, którzy tu przyjeżdża czy na rekolekcje, no to chodzą po domu ze świadomością, że chodzą po domu, który, po którym chodził święty, czy chodzili święci. Kaplica się trochę zmieniła, bo tak wspominałem, po prostu się waliła, trzeba ją było remontować, ale to, co najcenniejsze rzeczy, jest zachowane. Ołtarz papieski, te ławki z tego, te ławki, które wyrobili, wyrobiliśmy tutaj z boku, są to specjalnie trochę inne i też mają swój, swój taki wydźwięk historyczny. Były zrobione dwa tysiące dwunastego roku, kiedy przebudowaliśmy kaplicę. No rzeczywiście wyrzucając boczne ołtarze, dając potężną konstrukcję stalową, która jest ukryta w tych filarach. Niektórzy mówią, że no szkoda przecież taką deskę barilecką, że się dali. Ja mówię, niech mnie pan nie denerwuje, bo to nie jest deska barilecka, natomiast, natomiast, natomiast jest to bardzo drogie, droga okleina, dużo droższa niż chcieliśmy dać, ale jak w Polsce zawsze się wszyscy spieszą, w kościele też. Kiedy dwa tysiące dziesiątego roku na, na jubileusz stulecia remontowaliśmy cały dom, chcieliśmy kaplicę szybko, bo nikt jej w ogóle nie planował remontować. Kaplica się w ogóle rozleciała sama od siebie. Jak zaczęliśmy przed ocieplaniem wzmacniać fundamenty, wyważać wszystko na potężnych dźwigach, żeby wybudować fundamenty, które się waliły. Jak weszli hydraulicy, wycięli stare kaloryfery z lat siedemdziesiątych i, i przyszli stolarze i wyrzucili te rozkładające się okna, no to ja wezwałem biskupa, który oczywiście całość nadzorował, sekretarz, wtedy sekretarzem konferencji episkopatu biskup Budzik. Ściągnąłem go do kaplicy, chcieliśmy otworzyć. Właściwie to decyzja była taka, podpalić to nie, bo to nie wypada, ale zburzyć to trzeba, bo to, tego się nie da uratować. Więc spróbowaliśmy coś z tym zrobić, żeby to uratować. Bo to była rzeczywiście bardzo delikatna konstrukcja, która się chyliła. No to jest całe nieszczęście, że kaplica jest na piętrze. Dlaczego? Nie wiem. Być ktoś mi odpowiedział taką zasadę. Na dole są pokoje. Było kiedyś przekonanie, że nad kościołem, nad kaplicą się nie mieszka. Można mieszkać pod, więc na dole były pokoje, gdzie siostry mieszkały, a u góry była kaplica. No to przez to dociążenia, jak tu jest sto sześćdziesiąt osiem osób, a nieraz nawet było podobno po dwieście kapłanów, wystarczy, że wszyscy razem klękną, tupną. To, to ja widzę katecheci, to, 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 to naprawdę, bo to jest drewniana, lekka, lekka konstrukcja, to chodzi wszystko, nie? Tuśmy włożyli kilkanaście ton stali, żeby to wszystko, cały sufit, bo to była po prostu się parkiet. Pod tymi kolumnami są właśnie wzmocnienia, skręcane to wszystko metalowymi konstrukcjami.
No a miał być obłok orzecha dębu ciemnego. Nie było szybko na przykład w listopadzie, więc musieliśmy sześć razy dać więcej za obłok orzecha amerykańskiego.
No właśnie.
To jest sześciomilimetrowa warstwa obłoka. Jak mi ktoś mówi, że deska barneska, to mnie... Ja wiem, że to jest na szybko zrobione i to złącza, bo można to poprawić. I nie dało się tego inaczej zrobić, bo tam jest konstrukcja, tam jest stary filar drewniany, do tego jest konstrukcja stalowa.
Nie powyglądzie. Tak.
Ja to wszystko jest krzywe, trzeba to miarę wyprowadzić, więc tak wymyślono, że taki większy, żeby to wszystko ukryć, żeby to jakoś wyglądało. No ale nie ukrywam, że na przykład pan taki Zieliński, którego wszyscy znamy ze Skalu, tak się obraził na remont kaplicy, że przestał do nas już przychodzić. Nie przychodzi na pastor, tylko przychodzi, można z nim mówi, nie, to, to kaplica to w ogóle bez sensu. To... No trudno. Też, też nie, nie są moje decyzje.